Witam, dzisiaj nie lada gratka. 4 nakrapiane i 4 niebieskie, czyli super ekstra deluxe żniwiarze i wyżymacze. Pan Darek, bo to on zamówił sobie te gołąbki, został potraktowany po koleżeńsku, jest sympatycznym hodowcą, czyli w pakiecie 5 plus 1 gratis za 1090 zł otrzymuje 5 plus 3, ale poczekajmy do końca, może jeszcze coś się nada. Czemu to się te gratisy daje? Otóż gratisy się daje po to, że jeśli by stała się jakaś sytuacja nienormalna, typu zachorowałyby w tym danym tam środowisku, to zawsze te rezerwowe wchodzą i jesteśmy, że tak powiem, kwita. Ja robię filmiki po to, że to jest dokument zdrowia gołębi. Później oczywiście hodowcy od razu, nie wszyscy, ale niektórzy szpikują je różnymi zasłyszanymi tam antybiotykami, miksturami, no i może być kłopot. Tak też się stało w tym roku. Dosłałem gratisy, temat jest zamknięty, ja jestem uczciwy, bardzo szanuję innych hodowców, ich pracę i ich pieniądze. Tak więc zawsze dostaniecie ode mnie coś ekstra deluxe, by być zadowolonym. No niestety nic nie poradzę, jeśli środowisko jest już złe, dany mikroklimat gołębnika, no to już hodowca sam musi posiąść tą wiedzę i starać się jakoś wyjść z tego impasu. Zaraz zanim zaprezentuję, już prowadzę zapisy na przyszły rok, już troszkę pakietów hodowcy zamówili, którzy szczególnie budują nowe hodowle, mają nowe gołębniki i chcą coś tam zasiedlić. Popatrzmy, co Darek dostanie. A więc rozpocznijmy od nakrapianych. To są ulubieńcy, gołębie Alrund. Już ten ogonek zadziera do góry. To będzie samiczka, lekko nakrapiana, główka bardzo inteligentna. Jak widać, ten gołąb bacznie obserwuje okolice. Jest ta cecha, jak już wspomniałem wcześniej, ruina z angielska, czyli wyzwolić się z ręki za wszelką cenę. A więc już samiczka z wyżymaczy wędruje do prezentacji. Spójrzmy następnego gołąbka. I tutaj widzę już z linii 7477, który jako młody Suwałki 650 km. Tutaj białe piórko gdzieniegdzie. To jest również samiczka, ale jak widać ta długość jest <coughs> bardzo dobra, czyli sylwetka aerodynamiczna. Również tutaj te spojrzenie, białe piórko na główce, to są typowe gołębie naloty. Tutaj nie wyszukujemy żadnych cech u młodego gołębia, jedynie te baczne obserwowanie okolicy, nie wyrywanie się na silne z rąk, ale tylko spokojne obserwowanie okolicy. Tak więc już mamy dwie wyżymaczki, jeszcze zerkniemy na kolejnego gołąbka. No tym razem widzę również cudna samiczka, Z ukrytym białym piórkiem, czyli to jest też wyżymaczka, ale tutaj jak widać hodowca otrzyma troszkę tych samiczek, wyżymaczek, ale to nadrobimy samczykami żniwiarzami. I jeszcze jedna wyżymaczka, jako że miało być 4 plus 4. No tutaj ten sort, jak widzę, jest bezwzględnie kapitalny. Te gołębie są typowi zawodnicy. I już dajemy jakiś żniwiarzy, to już przyspieszymy teraz. Kolejny żniwiarz. Tak więc, żeby tu usatysfakcjonowany hodowca był, trzeba zawsze podejść do tematu rzetelnie, odpowiedzialnie, by te pieniążki nie były wytracone, a żeby przyniosły dodatkowy efekt. I tutaj mamy jeszcze jednego asiorka. <laughs> Polska. Biało-czerwoni górą, a więc proszę bardzo. Mamy 4 na 4, czyli mamy 5 plus 3 gratisy, ale z uwagi, że mam dobry humor dzisiaj, dorzucam jeszcze 2, więc to będzie 5 plus 5 gratis w cenie 1090 zł. I co to za gołąbek jest? Również żniwiarz. Bardzo proszę. Czyli te gołębie są klasyczne. Tutaj lekko przebijają szpakowate pióra. Ja to szczególnie uwielbiam. Te stara linia Jansenów to posiadała. I one co niektóre to dziedziczą. I jeszcze jednego obejrzymy tutaj żniwiarza. Końcówka 77. No tutaj z główki widzę, jest to szczególnie interesujący gołąb. Tu lekko te główka jest, te ciemię to się mówi, takie płaściutkie. To są najlepsze lotniki, taką cechą się wyróżniają. Pamiętam książkę na Olimpiadzie w Katowicach, 89 rok kupiłem, to był album kolorowy wydany i takie najszybsze lotniki na świecie tak właśnie wyglądały, takim samczyki z habitusem samiczym. To jest to zawsze całe życie poszukiwałem takich gołębi. One mają tą najlepszą prędkość, wydolność. To jest nowoczesny gołąb. To nie są gołębie z dużymi głowami, kiedyś takie były hodowane. To są gołębie właśnie, sylwetka jest taka pomniejszona troszkę, ale skrzydło, muskulatura, wszystko jest odpowiednie do tej budowy, by jak najszybciej ten dystans pokonać. A więc spójrzmy z bliska, co tutaj zaoferowałem. Jeszcze coś tam będzie w tym roku do sprzedaży. Należy telefonować do Ryszarda, śmiało porozmawiać, również jakieś porady hodowlane, aczkolwiek to zazwyczaj przekładam na okres jesienno-zimowy, wówczas jest więcej czasu. Spójrzmy zatem, jak te polskie gołębie szybkie wyglądają u Ryszarda.
Przypominam, nie kupujemy na aukcjach internetowych, tylko kolorowe rodowody i retuszowane fotografie tam są. Tam nie ma nic wspólnego z jakością, tego nie można sprawdzić. Kupujemy u Ryszarda, bo te gołębie zamiatają kilometry. A więc kadra przygotowana do wysyłki. 5 wyżymaczek tutaj nie, to jeden może i samczyk będzie ten pierwszy z brzegu. To tak młodych to jeszcze specjalnie tego nie dostrzeżemy, ale jak widać nóżki czyściutkie. Ja troszkę takich cech tutaj więcej widzę, bo już obeznany z tymi gołąbkami. Z pierwszym ma lekko tam opierzone te nóżki pod obrączką, czyli tam już to będzie dodatek linii Ardena, dalej czarnej stopy, no to jest z Jana Telena, z takiej cudownej nienakrapianej samiczki i tato tam był, który Suwałki 650 robił, także te gołębice są tutaj idealne na loty dłuższe, dłuższe łącznie z Brukselą, także to jest kapitalna grupa gołębi. Natomiast tutaj mamy w ofercie żniwiarzy, czyli typowi sprinterzy, krótki, średni dystans, ale z wiaterkiem 700 również kapitalnie sobie radzą. Obejdźmy jeszcze dookoła tą kadrę, jak one się tu prezentują. Troszkę nerwowe są, ponieważ ta przestronna klatka powoduje, że chciałoby się już polatać. Tak więc już jutro rano będą u właściciela. Dzisiaj kurier dzwonił, że wczoraj od pierwszej odebrane, rano o 6 już były w centralnej Polsce gołębie, także to dzisiaj to szybko trwa. Jeszcze spójrzmy na ten ogród wrześniowy i powoli ten klip będziemy kończyć, ponieważ za chwilę pokażę grupkę gołębi, które wylosował hodowca w konkursie organizowanym przez Ryszarda w typowaniu gołębi zwycięzców na loty. A więc wrześniowy ogród, też mnóstwo pracy i już powoli gołębnik, dach odnowiony, 100 metrów kwadratowych, blachy, tak więc to już będzie funkcjonować na wiele lat. Jeszcze troszkę robótek będzie, ale to już w okresie jesienno-zimowym przeróbki wszelkiego typu. Ryszard Tosnowiec, Słoneczny Gołębnik. Dzisiaj również przygotowałem coś jako prezent. W lecie w konkursie w typowaniu gołębi zwyciężali hodowcy, to raz 588, to raz 989, tam naprzemiennie. No i hodowcy mieli okazję przed lotem je zobaczyć i zatypować, który wygra. Za to otrzymywali parkę dwie. Wcześniej nie mogłem wysyłać tych gołębi, ale dzisiaj, wczoraj to uzupełniam. Niektórzy już dawno dostali, jak pani Marta, tam było zero odzewu, zero podziękowania, czyli to ostatni raz dostaliście ode mnie gratis cokolwiek. Natomiast wszyscy inni zawsze są eleganccy, zadowoleni i tak dalej. Więc patrzmy, co tu dostał kolega do Iławy.
Jeden samczyk tutaj będzie bez obrączki, po prostu przegapiłem. Wczoraj go prezentowałem, <laughs> zwiał mi z klatki, <laughs> musiałem innego dać w zamian. No i dzisiaj znowu pojedzie, także ciebie to nie minie, ale jest to żniwiarz, cudownie klasyczny gołąbek, więc to wzbogaci twoją hodowlę. Ale żeby nikt nie posądził mnie ktoś, że bez obrączek wysyłam gołębie, no to trzeba coś ekstra dać tutaj z obrączką. I samiczka Dribander, ona będzie do tego śliweczka. Śliwek już nogę wydał, już się denerwuje. No a że hodowca jest tam w pobliżu, mieszka mojego przyjaciela Benka Jankowskiego, z którym od wielu, wielu 30 lat utrzymuję kontakt, to dla niego przekażesz tego pstrego po Brytyjczyku. On się nazywa Białe Serce, ponieważ one się cechują tym białym sercem na plecach. Tak linia Super Cruzon to dziedziczy. To będzie samiczka, to będzie dla Benka Jankowskiego i dla ciebie jeszcze dwa pstre ardeny, ponieważ je sobie tam zamarzyłeś. A więc do nich pójdą dwa ardeniki i to będzie komplecik. Tak więc zapraszam do zakupów na Słonecznym Gołębniku, do udziału w typowaniu gołębi, które zwyciężą na lotach i do wielu, wielu sukcesów w przyszłym sezonie lotowym. Ryszard, Bogatynia, Polska.